Witam wszystkich, ja nazywam się Loczek i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego mojego gameplayu. Tym razem tryb free for all, ale to chyba oczywiste, na mapce Launch i tym razem gram na Xboxie. Zestaw perków taki sam jak w poprzednim meczu na Nuketown i wynik też taki sam. Powinno być do jednego, bo na końcu padłem przed ostatnim moim ostatnim zabiciem. Miałem dwadzieścia dziewięć do jednego, no i padłem, ale zobaczycie to oglądając film. Temat, jaki chciałem dzisiaj poruszyć w moim filmie, jest to, jak grać lepiej w Free for All. Nie mogę wam powiedzieć, jak grać dobrze, jak grać na odpowiedni wynik, tylko mogę wam poradzić, jak grać lepiej. Co wam może pomóc w graniu i uzyskiwaniu dobrych wyników we Free for All. Na pewno podstawą jest granie na słuchawkach. Musimy grać na słuchawkach, ponieważ możemy słyszeć bardzo dobrze innych przeciwników. Nie muszą to być wcale słuchawki drogie, mogą to być najzwyklejsze słuchawki za pięćdziesiąt złotych stereo, które podłączymy do wieży lub telewizora. Ważne, żebyśmy słyszeli każdy dźwięk gry, bo jak gramy na telewizorze, nawet jak jest głośno, nie możemy słyszeć każdego dźwięku. Ważne, żebyśmy słyszeli każdy dźwięk gry, to naprawdę pomaga. Następną rzeczą jest to duża czułość, którą musimy mieć w padzie. Naprawdę polecam siódemkę minimum, żeby ogarniać, co się dzieje, żebyśmy mogli szybko się obrócić, jak ktoś do nas dojdzie. I do, jak gramy na dużej czułości, polecam ustawienie Tactical. Ja od jakiegoś czasu gram na ustawieniu Tactical, to pozwala mi robić tak zwane dropshoty, które wielu wkurzają, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo pomocna rzecz. Tyle razy mi to dupsko uratowało, że to jest podstawa grania dobrego. Dobry dropshot przed gościem, kładziemy się, gdy do nas strzela, mamy zawsze wygraną. Bo gdy jest ta animacja kładzenia się, mamy przewagę jakąś. To jest taki błąd w systemie i dropshoty są naprawdę opłacalną rzeczą. Więc duża czułość, ustawienie guzików tactical <clears throat> jest bardzo ważne. Na pewno perkiem, który nam by pomagał, jest perk Ninja. Nawet jeżeli nie gracie na słuchawkach, używajcie tego perka, ponieważ jest dużo ludzi, których gra na słuchawkach, ale nawet jak nie gracie na słuchawkach, zdarza wam się, że usłyszycie przeciwnika. Przeciwnik ma to samo, może was usłyszeć w każdej chwili, jak biegniecie, szczególnie jak biegacie, to jesteśmy dwa razy, dwa razy, dwa razy bardziej głośniejsi, no i wtedy nas łatwiej zlokalizować i załatwić. Nie możemy zaskoczyć przeciwnika, więc polegam, polecam perka Ninja, żeby nas nie było słychać. Tak samo w Modern Warfare dwa.
Polecam także mieć podwójne magazynki, albo gdy zabijemy przeciwnika i widzimy, że sytuacja jest spokojna, drugą broń, na drugą broń podnosimy broń przeciwnika, bo naprawdę naboje mogą nam się skończyć, a wtedy jest przysłowiowo, nie ma przysłowia, <laughs> ale wtedy jest przesrane i bardzo trudno coś zrobić, a jak mamy zasób naboi, to nic nam się nie stanie. Czy tłumik jest przydatny na free for all? Tu mogę być trochę kontrowersyjny, ale wydaje mi się, że nie. Bo jeżeli chcemy mieć dłu-, oj, słuchawki mi się usłuchali. Jeżeli chcemy mieć dużo killi na tym free for all i chcemy szybko zabijać, to tłumik nie jest nam potrzebny. Jeżeli mamy jakiegoś takiegoś ogara, to przeciwnicy nie będą nas lokalizowali na mapie, nie będą wiedzieli, gdzie, wiedzieli, gdzie mają biec. Gdy nie mamy tłumika, strzelamy i przeciwnicy sami do nas biegną. I gdy mniej więcej lekko ogarniamy już, możemy to bardzo dobrze wykorzystywać, bo przeciwnicy nas szukają, a tak na dobrą sprawę to my ich szukamy i oni są naszymi celami. I tutaj następne. Czy duch jest przydatny na free for all? Według mnie tak samo jak tłumik. Chociaż tu jest trochę inaczej, bo radar, radar, prawda, pokazuje dokładnie, gdzie jesteśmy. I tutaj się trochę zaciąłem, bo film się kończył, musiałem puste pole dać, żeby komentować. Duch moim zdaniem przydaje nam się, oczywiście to jest nubski perk, nie polecam go używać, ale jeżeli chcecie używać ducha, to polecam używać tylko ducha na mapkach małych, ponieważ wtedy radar nas nie sposie-, zobaczy, a przeciwnicy i tak do nas będą przybiegać. Na mapkach dużych, w których i tak musimy szukać przeciwników, duch jest w ogóle nieprzydatny, chociaż jak uważam, duch jest sprawą kontrowersyjną i nie mogę się na ten temat zbytnio wypowiedzieć, bo w ogóle go nie używam. Open lobby lekko mogło nie wypalić. Nie wypaliło, bo naprawdę miałem, mam zawalony tydzień przyszły w szkole i no naprawdę nie mogłem nic zorganizować, więc przekładamy to na następny tydzień. Ja Was pozdrawiam. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam.